Zuza Wirtek-Lewandowska jest z nami. Dzień dobry, Zuzo.
Dzień dobry.
Muszę zdradzić, że przed sekundą powiedziałaś, jak bardzo bym chciała być w Cannes, ale dziś...
Widząc te obrazki.
Tak, obrazki są piękne, ale dziś, tak jak sprawdzałyśmy kilkadziesiąt minut temu, deszczowo w Cannes, nieprzyjemnie.
A spokojnie rozpogodzi się. Do jutra jakbym dotarła, to akurat już by słońce wyjrzało za chmur.
A jak w Polsce? No tak, to rzeczywiście, jutro już słonecznie. A powiedz w takim razie, jak w Polsce, czy dziś słońce, czy dziś deszcz?
Pogoda w kratkę. Są miejsca, gdzie słońca nie zabraknie i nawet o poranku miejscami bezchmurne niebo. Nie dajmy się zwieść oczywiście temu słońcu.
Chłodno.
Jest chłodno, my z Adą już to rano sprawdziłyśmy na własnej skórze. Przymrozki. Warto ubrać mimo wszystko jeszcze ciepło o poranku, gdyż na termometrach teraz 5-6 stopni maksymalnie. Oczywiście w drugiej części dnia temperatura wzrośnie i dzisiaj nawet do 19 stopni w Zielonej Górze czy w Gorzowie Wielkopolskim i tam słoneczny dzień. Ale nie wszędzie dzisiaj taki słoneczny, bo na przykład na południu Polski w górach tutaj przewaga chmur na niebie, będą pojawiały się też opady deszczu na wschodzie, na południu Polski. Zaglądamy nad polskie morze i tu akurat gdzieniegdzie jeszcze chmury występują. Na Pomorzu Zachodnim dzisiaj będzie piękna pogoda. Na środkowym już trochę więcej chmur, a w okolicach Zatoki Gdańskiej tutaj możliwe przelotne opady deszczu w drugiej części dnia. Zapraszam teraz na szczegóły prognozy pogody. Spójrzmy proszę na mapy. I tak dzisiaj nad Polską będą wędrowały chmury. Jeszcze układ niskiego ciśnienia będzie podrzucał nam chmury i opady deszczu na południu i na wschodzie Polski, ale także w drugiej części dnia chmur przybędzie na północy. Natomiast w centralnej części Polski pogodę będzie poprawiać nam układ wysokiego ciśnienia i na przykład w Warszawie dzisiaj pogodna słoneczna aura do 16 stopni w stolicy Polski. Sprawdźmy teraz szczegóły. Na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce deszczowo w Gdańsku, przewaga chmur na niebie w Kołobrzegu, ale większych przejaśnień możemy spodziewać się w Bydgoszczy, w Toruniu, w Poznaniu, a większych rozpogodzeń na Pomorzu Zachodnim i tutaj oraz na Kujawach najcieplej, bo do 18 stopni, najchłodniej na Pomorzu Środkowym 12 stopni. Wiatr słaby i umiarkowany północny. Na Warmii, Mazurach, Mazowszu oraz na Podlasiu pochmurno, deszczowo w Białymstoku, w Suwałkach zachmurzenie umiarkowane, w Warszawie także, a dużo słońca w Olsztynie, a także na ziemi łódzkiej. Na termometrach od 14 stopni na Podlasiu do 16 stopni w Warszawie, wiatr słaby i umiarkowany północno-zachodni. Na Podkarpaciu, Lubelszczyźnie i w Małopolsce zachmurzenie duże, po południu będą pojawiały się opady deszczu. Najchłodniej dzisiaj na Podhalu 10 stopni, 13 stopni w Kielcach, w Rzeszowie, a także w Lublinie 14 stopni. W Krakowie wiatr na ogół słaby i umiarkowany, ale w drugiej części dnia podczas opadów deszczu może być momentami silny i obniży nam tą temperaturę odczuwalną.
Na Dolnym i Górnym Śląsku oraz na ziemi lubuskiej zachmurzenie duże w Opolu i w Katowicach, ale nie powinno padać. Zachmurzenie umiarkowane we Wrocławiu, a piękny dzień zapowiada się na ziemi lubuskiej. Tutaj do 19 stopni, dużo słońca i dużo błękitnego nieba. Wiatr będzie słaby i umiarkowany północny. Ciśnienie wyniesie dzisiaj 1006 hektopaskali. A więcej o pogodzie w aplikacji Pogoda Interia. Dziękuję i do zobaczenia.